Za oknem zima, a ja zapraszam Was do słonecznej Luizjany na gorące, rozgrzewające gumbo. Składniki na gumbo to po pierwsze wywar. Musimy zrobić sobie wywar warzywny, taki jak robimy do rosołu. Jeżeli robimy gumbo z kurczakiem, możemy po prostu zrobić rosół na kurze. Wtedy ten smak będzie oczywiście pasował do kurczaka. Natomiast my robimy dzisiaj gumbo z krewetkami, w związku z czym robimy albo wywar warzywny, albo rybny. Możemy dorzucić jakiś kawałek ryby do tego wywaru, żeby nabrał takiego morskiego smaku. Oprócz tego będziemy potrzebowali to, co tutaj jest na stole, czyli podstawę w kuchni luizjańskiej, ponieważ gumbo to potrawa stricte dla Luizjany charakterystyczna. Luizjańska kuchnia składa się najczęściej z takich elementów jak cebula, papryka i seler naciowy. To jest tak zwana trójca w Luizjanie. Jeżeli dodamy do tego czosnek, a dodamy, to będziemy mieli tak zwaną świętą trójcę. To gumbo to właściwie zupa, gęsta zupa z jakimiś dodatkami właśnie warzyw i mięs lub owoców morza. I możemy ją zagęszczać na trzy sposoby. Pierwszym sposobem jest zrobienie zasmażki. Zasmażki z oleju i mąki. Około pół szklanki mąki będzie nam potrzebne i 1/3 oleju. To jest taka francuska zasmażka roux, którą się bardzo długo robi i trzeba trochę cierpliwości, ale naprawdę się opłaca. Ja pokażę, jak ją robię. Drugim sposobem jest dodanie dużej ilości okry. Okra jest moim zdaniem obowiązkowa tutaj w tym daniu. Niektórzy mówią, że można się bez niej obejść. Moim zdaniem jest to błąd kardynalny. Ona nadaje bardzo charakterystyczny smak i zapach gumbo. Poza tym właśnie świetnie zagęszcza. Nie musimy jej dawać bardzo dużo, może do 100 gram. Ta okra tutaj naprawdę daje dużo. Nazwana też tak dość zabawnie Lady Finger. Jak widzicie, trochę to wygląda jak takie paluszki. Jedyne, co z nią zrobimy, to odcinamy końcówki, a resztę kroimy w takie małe kawałki i wystarczy. Jak widzicie, mam tutaj również już pokrojoną paprykę, oczywiście bez gniazd nasiennych, cebulka, pokrojona też takie kawałki. Do tego dodamy jeszcze posiekany czosnek i seler. I jeżeli chodzi o seler, to odcinamy końcówki.
I ja dodatkowo jeszcze zrywam tutaj takie włókna. Jak sobie przełamiecie seler, o, to będziecie widzieć, że te włókna tutaj są. O, i one powodują, że seler jest chrupiący, ale również w daniu powodują, że ten seler może być twardy i łykowaty, jeżeli go nie będziemy bardzo długo gotować. Więc ja staram się, szczególnie z tej strony tutaj, o, w tych dwóch miejscach, te żyłki wyciągnąć. Te zewnętrzne tutaj nie są już takie ważne. Kiedy warzywa mamy pokrojone, możemy zająć się resztą. Co nam jeszcze w ogóle będzie potrzebne? Będą nam potrzebne oczywiście krewetki, 250-300 gram. Będą nam potrzebne przyprawy. Sól, pieprz, tymianek i oregano oraz przyprawa Cajun, która składa się głównie, jeżeli nie macie gotowej, składa się głównie z czarnego pieprzu, pieprzu cayenne, papryka słodka, czosnek mielony oraz ziół właśnie takich jak tymianek czy oregano na przykład. To wszystko sobie mielimy i mamy gotową przyprawę. Ja w związku z tym, że często jej używam, mam już przygotowaną. I kiedy mamy to już gotowe, możemy zabrać się za tą zasmażkę, za roux. Zanim to jeszcze może zrobimy, to trochę opruszymy sobie krewetki ziołami oraz solą i pieprzem i podtrzymamy sobie to w lodówce przez czas, kiedy będziemy przygotowywać sobie zasmażkę. Na patelnię wlewamy olej i mąkę. I musimy to teraz wszystko ładnie wymieszać. Patelnia już nam się tutaj grzeje. Jak za dużo mąki, dodajemy oleju, jak za mało oleju, jak za dużo oleju, dodajemy trochę mąki. To musi być taka jednolita, gęsta papka, jak budyń. Jak widzicie, kolor tej zasmażki w tym momencie jest jasny. Naszym celem jest osiągnięcie koloru takiej czekolady mlecznej. Roux, czyli ta zasmażka francuska, to praktycznie kolor czerwony, jak sama nazwa wskazuje. Roux po francusku to czerwony. Natomiast czerwony nie wyjdzie, <laughs> wiem z doświadczenia, wyjdzie taki właśnie ciemniejszy, pod czekoladę mleczną wpadający. I taki jest nasz cel. Natomiast ważne jest, żeby tej zasmażki nie przypalić. Więc niestety naszym obowiązkiem jest praktycznie cały czas pilnowanie, żeby to nie przywarło. Mieszamy co kilkanaście sekund. Nie może być też zbyt dużego ognia, żeby nam to nie przywierało za szybko. No i cóż, 15-20 minut, pół godziny. Wszystko zależy od nas. Im ciemniejsza jest ta zasmażka, tym głębszy będzie smak, tym lepsze będzie gumbo. Także spokojnie możecie za pierwszym razem przynajmniej poświęcić się trochę, żeby zobaczyć, że naprawdę warto ten smak osiągnąć. Będę co jakiś czas pokazywał, jaki kolor przybiera zasmażka. Jak widzicie, nasze roux ma już odpowiedni kolor. Poznać można też po zapachu, bo zapach zaczyna przypominać prażoną kukurydzę, czyli taki popcornik. I wiemy już wtedy, że jest gotowe. Kolor, jak widzicie, ładny, taka czekolada z mlekiem. Teraz kolejne etapy. Kolejnym etapem jest podlanie tej zasmażki gorącym bulionem. Musimy to dobrze wymieszać. I kolejna. I tak już mniej więcej przygotowaną zasmażkę możemy rozpuścić w reszcie bulionu. Około 2 litry bulionu tutaj będziemy mieli.
Do tak przygotowanej bazy dodajemy warzywa, czyli nasz seler, okrę oraz paprykę. Natomiast cebulkę, zanim dodamy, podsmażymy jeszcze nawet na tej patelni, tej samej, w której mieliśmy zasmażkę, tylko z większą ilością oleju i dzięki temu resztę tej zasmażki również nam się uda dodać do naszego gumbo. Cebulkę podsmażamy tylko tak na złoto, lekko. Dodajemy tutaj również posiekany czosnek, około 3 główek czosnku. Podsmażoną cebulkę i czosnek dodajemy do gumbo. Na tym etapie, kiedy się to dusi, dodaję również trochę przypraw. Łyżeczkę suszonego tymianku, łyżeczkę suszonego oregano, przyprawę Cajun też łyżeczkę. Pamiętajcie, że jest ostra, zależy co kto lubi, można dodać więcej później, jeżeli lubicie ostro. Doprawiamy jeszcze trochę pieprzem. Soli na razie nie daję. Ustalę jeszcze ten smak na samym końcu. Pod przykryciem gotujemy do miękkości warzyw. Kiedy gotuje nam się gumbo, czas zająć się krewetkami. Tu mam całe krewetki gotowane. To są krewetki białe, jak sam kolor wskazuje, ponieważ są to krewetki białe gotowane, które robią się po prostu właśnie takie pomarańczowe po ugotowaniu. Takie krewetki musimy obrać. Można resztki, czyli ogonki, główki wykorzystać do zrobienia wywaru. Można zostawić całe te krewetki, ale potem w tym gumbo będziemy po prostu wypluwać te pancerzyki, więc lepiej się ich pozbyć. Odcinamy główki, zdejmujemy końcówki, zdejmujemy cały ten również pancerzyk, który tutaj jest.
dookoła naszego mięska. I trzeba też sprawdzić tutaj, czy krewetka jest czysta. Czyli czy tutaj przewód pokarmowy krewetki nie jest jeszcze zanieczyszczony. Będzie się to pokazywało w ten sposób, że będzie to taka czarna nitka. No, ta czarna nitka tutaj się pokaże. Taką kreweteczkę mamy już przygotowaną. Wrzucamy ją z powrotem w zioła. Z każdą krewetką robimy tak samo. Możemy zostawić jedną na przykład całą krewetkę do ozdoby na wierzch gumbo, kiedy będziemy podawać. Po obraniu krewetki jeszcze kroję takie mniejsze kawałki, żeby mi tutaj jeszcze poleżały trochę w przyprawach, będą bardziej aromatyczne. I tak czekają sobie na resztę dania. Gumbo nam zgęstniało. Warzywa są już miękkie. W miarę czas dorzucić krewetki. Jak mówiłem, te krewetki były już wcześniej gotowane, dlatego nie ma potrzeby ich teraz gotować długo. Wystarczy około 8-10 minut, żeby one były gotowe. Za 10 minut całe danie mamy z głowy. Gumbo jest gotowe. Ja trochę przepis spolszczyłem, dodając tutaj na wierzchu szczypiorek, tak lubię. Natomiast oryginalnie podaje je się jeszcze z ryżem, czyli tutaj dwie łyżki ryżu wkładamy do całego dania. Ja za ryżem nie przepadam, ale wy jak chcecie. Świetna zupa na zimowe wieczory. Rozgrzewająca i pikantna.